Cześć! Być może pamiętacie, być może nie, ale jakiś czas temu na łamach Antywebu stworzyłem dla Was materiał, w którym podzieliłem się z Wami moimi odczuciami na temat słuchawek bezprzewodowych. Opisałem tam to, jakie cechy są dla mnie ważne w takich urządzeniach, a także ile byłbym w stanie na nie wydać. W komentarzach pod tym postem wywiązała się bardzo ciekawa dyskusja. Zauważyłem, że na Antywebie jest bardzo duża grupa użytkowników, którzy w kwestii słuchawek bezprzewodowych szukają dźwięku premium, a także funkcji dostępnych tylko w najlepszych urządzeniach. Oczywiście wybierając słuchawki bezprzewodowe premium, możemy w tym wypadku kierować się jedynie ceną. Natomiast moje doświadczenie pokazuje, że ze względu na to, że urządzenia te mają dzisiaj tak wiele funkcji, kupno nawet najdroższego modelu nie zawsze gwarantuje, że będzie on miał wszystko to, czego oczekujemy od naszych słuchawek. Dlatego też w tym materiale chciałbym przybliżyć Wam to, co moim zdaniem powinno znaleźć się w słuchawkach bezprzewodowych z górnej półki. Sponsorem tego materiału jest firma Huawei, która właśnie wypuściła na rynek swoje nowe słuchawki, czyli FreeBuds Pro dwa. Są to nie tylko bardzo dobre słuchawki, ale też bardzo dobrze pokazują to, jakich elementów konsumenci mogą wymagać w tej klasie cenowej. Jeżeli więc jesteście ciekawi, co kryje się w tym małym pudełeczku, zapraszam do oglądania. Pierwszą i jedną z najważniejszych rzeczy odnośnie słuchawek bezprzewodowych jest wygląd i wykonanie urządzenia. Słuchawki bowiem, tak jak smartfon, są z nami przez praktycznie cały dzień. Nosimy je w kieszeni, plecaku czy torbie, także ich opakowanie musi znosić codzienne przeciwności losu. Jeżeli chodzi o słuchawki typu premium, to muszą być one odporne na wszystkie przeciwności. Nie może być im straszny pot, jeżeli ćwiczymy w nich na siłowni, albo woda, jeżeli spacerujemy w nich w deszczu. Topowe wykonanie w tym wypadku oznacza także, że słuchawki będą dobrze leżały w naszym uchu. Oczywiście kształt małżowiny jest inny u każdego człowieka i nie da się wykonać jednego modelu, który pasowałby wszystkim, natomiast producent może wykonać kilka kroków po to, aby te słuchawki leżały lepiej niż konkurencja. Jedną z takich kwestii jest waga samej słuchawki. Im mniejsza, tym mniej będziemy czuli taką słuchawkę w uchu i tym dłużej będziemy mogli używać takich słuchawek, nie odczuwając zmęczenia. Dzisiejsze słuchawki posiadają akumulatory, które pozwalają na cały dzień słuchania muzyki bądź też wykonywania jakichkolwiek innych czynności, dlatego też muszą być one odpowiednio lekkie właśnie po to, żeby osoby, które chcą je w ten sposób używać, mogły to robić bez odczuwania dyskomfortu. Finalnie, nie bez znaczenia jest też wygląd. Słuchawki dzisiaj są bardzo powszechne i myślę, że nie będzie dużym nadużyciem powiedzenie, że stały się tak samo popularnym elementem ubioru jak chociażby kolczyki czy biżuteria.
Dlatego też kupując słuchawki typu premium mamy prawo wymagać, aby były one ładne, eleganckie, no i pasowały do różnych typów ubioru. Drugą i absolutnie fundamentalną kwestią, jeżeli chodzi o słuchawki bezprzewodowe premium, jest oczywiście jakość dźwięku. W tym wypadku nie może być tutaj żadnych kompromisów. Słuchawki bezprzewodowe z tej półki muszą grać najlepiej, jak tylko mogą. Huawei zrobił naprawdę dużo, żeby ten model mógł być dla kogoś głównym, a nawet jedynym źródłem słuchania muzyki. Przede wszystkim za dostrojenie tych słuchawek odpowiada firma Devialet. Jeżeli ktoś ją kojarzy, to wie, że jest to producent naprawdę high-endowych sprzętów audio. W przypadku Huawei FreeBuds Pro dwa w każdej słuchawce mamy po dwa przetworniki. Wysokiej jakości nowy przetwornik dynamiczny, a także membranę plenarną. Dzięki takiemu połączeniu słuchawki te gwarantują czyste, bardzo selektywne brzmienie, a także ciepłe i przyjemne dla ucha basy. Czyli wszystko to, co jest bardzo trudne do osiągnięcia, zważając na tak małą konstrukcję. Poza tym słuchawki te korzystają z kodeka L D A C, czyli jak już pewnie wiecie, jednego z najlepszych, jeżeli chodzi o transport bezprzewodowego dźwięku. Pozwala on uzyskać przepustowość do dziewięciuset dziewięćdziesięciu kilobitów na sekundę, co czyni go idealnym, jeżeli chodzi na przykład o słuchanie muzyki w wysokiej rozdzielczości. Tak jak już wspomniałem, kupując słuchawki z tej półki cenowej, będą one dla nas jednym z głównych sposobów słuchania muzyki. No, w końcu ciężko sobie wyobrazić, kiedy ktoś do biura przyniósłby pełen zestaw stereo. Dlatego też słuchawki Huawei FreeBuds Pro dwa nie idą w kwestii brzmienia na żadne kompromisy, pokazując, że w tej kwestii premium faktycznie oznacza premium. Skoro już jesteśmy w temacie biura, no to naturalnie kolejną kwestią, którą należy poruszyć w przypadku słuchawek bezprzewodowych, jest aktywna redukcja szumu. Każdy z nas od czasu do czasu chce się odciąć od otoczenia, dlatego też producenci coraz więcej uwagi przywiązują do tego, żeby ta aktywna redukcja hałasu była po prostu coraz lepsza. Kluczem do tego są dobre mikrofony i te, które znajdują się w Huawei FreeBuds Pro dwa, spełniają swoją rolę naprawdę świetnie. Z jednej strony oferują bardzo dobre odcięcie się od wszystkich źródeł hałasu, bez względu na to, czy mówimy o samochodach podczas spaceru na ulicy, czy właśnie o współpracownikach, kiedy siedzimy w pracy. Dzięki nim ten model słuchawek jest w stanie obniżyć głośność zewnętrznych hałasów nawet o czterdzieści siedem decybeli. Nie ma więc żadnego problemu z rozmową w tym samym pomieszczeniu czy szumem przejeżdżających aut. Jednocześnie te mikrofony, które się tutaj znajdują, mają specjalnego asa w rękawie i dotyczy on połączeń telefonicznych z drugą osobą.
Dzięki wykorzystaniu technologii przewodnictwa kostnego oraz zaawansowanego systemu sztucznej inteligencji, słuchawki te są w stanie wykryć nasz głos i odciąć go od znajdującego się dookoła szumu z otoczenia. Dzięki temu nawet w bardzo głośnym pomieszczeniu zarówno my dobrze słyszymy naszego rozmówcę, ponieważ aktywna redukcja szumów skutecznie wycina głosy innych osób mówiących w tym samym czasie, jak i nasz rozmówca dobrze słyszy nas, ponieważ dzięki tym słuchawkom nasz głos jest skutecznie amplifikowany, a wszystkie hałasy dobiegające z tła po prostu wycinane. Kolejną kwestią, którą zdecydowanie warto poruszyć w przypadku słuchawek bezprzewodowych, jest to, że mało który model, nawet najlepiej dostrojony, gra tak jak lubimy od razu po wyjęciu z pudełka. Jeżeli tak jest, no to oczywiście super. Natomiast trzeba mieć świadomość, że każdy z nas ma inne ucho, inny słuch i na przykład chociażby może mieć nadsłuchliwość bądź niedosłuchliwość w przypadku pewnych częstotliwości. Dodatkowo u każdego w uchu ta słuchawka będzie leżała jednak troszeczkę inaczej. Dlatego też słuchawki takie jak FreeBuds Pro dwa oferują narzędzia, które pozwalają po prostu sprawdzić dopasowanie słuchawki do naszej małżowiny i skorygować na tej podstawie brzmienie. Dlatego też w aplikacji towarzyszącej Huawei możemy za pomocą kilku kliknięć nie tylko sprawdzić, czy nasze słuchawki są dobrze dopasowane do naszych małżowin usznych i coś w tym temacie ewentualnie skorygować, ale też możemy w łatwy sposób wybrać jeden z kilku zapisanych presetów, w tym taki stworzony przez firmę Devialet, a jeżeli żaden z nich nie będzie nam pasował, w prosty sposób możemy stworzyć swój za pomocą wbudowanego korektora. No dobrze, ale zakładając, że mamy już słuchawki, które są wykonane ze świetnych materiałów, które mają świetne brzmienie, dobre A N C i dodatkowo możemy dopasować to, jak grają do naszych preferencji, no to w takim wypadku naturalnym jest, że nie będziemy się chcieli z nimi rozstawać. Oczywiście pomiędzy nami a naszą muzyką może stanąć jedna przeszkoda, a mianowicie bateria, która lubi się czasami rozładować w najmniej odpowiednim momencie. Jednak jeżeli używamy słuchawek Huawei FreeBuds Pro dwa, nie musimy się o to martwić, ponieważ akumulator w tym urządzeniu pozwala łącznie słuchać muzyki aż do trzydziestu godzin. Oznacza to, że możemy tych słuchawek używać non-stop przez dwa dni, oczywiście co jakiś czas doładowując je w case'ie, ale po tych dwóch dniach dalej nie będziemy musieli desperacko szukać gniazdka. Co więcej, Huawei postawił tutaj też na wygodę, ponieważ nie ma problemu, żeby case do tych słuchawek ładować bezprzewodowo. Podsumowując, Huawei FreeBuds Pro dwa to sprzęt, który pokazuje, w jaki sposób powinno się robić słuchawki premium. Brzmią i wyglądają świetnie, oprócz tego są lekkie, a dzięki wbudowanej aplikacji możemy spokojnie dostosować brzmienie do własnych potrzeb. Oprócz tego mają masę dodatkowych funkcji i gdybym miał wam tutaj o wszystkich opowiedzieć, to pewnie spędzilibyśmy tutaj kolejne pół godziny. To, co jednak tutaj wam opisałem, jest dla mnie podstawowym kryterium oceny, jeżeli chodzi o high-endowe słuchawki bezprzewodowe.
Niemniej, bardzo chętnie dowiem się, co Wy o tym myślicie i jakie kryteria dla Was są kluczowe przy wyborze słuchawek bezprzewodowych z wyższej półki. Dlatego też ode mnie na dzisiaj to wszystko. Jeżeli odcinek Wam się podobał, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie napisać, co Waszym zdaniem jest kluczowe w high-endowych słuchawkach bezprzewodowych. Trzymajcie się też ciepło i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!